Jestem w chińskiej restauracji mojej ulubionej i jem zupkę krewetkową, pikantną, z mleczkiem kokosowym. Myślę, że to mi wystarczy. Na wynos sobie wzięłam sajgonki wieprzowe. Co prawda już mi się pieniądze kończą, ale będę oszczędzać od jutra. Już wszystko wydałam, co dostałam z YouTube, także nie wiem, co będzie jutro, ale postanowiłam rzucić palenie, żeby zaoszczędzić <laughs> i inne jakieś niezdrowe rzeczy. No, jakbyście mnie mogli, drodzy widzowie, wesprzeć, wysłać mi parę złotych tytułem wsparcia mojego kanału YouTube i mojej firmy, to będzie mi bardzo miło. Bo niestety miałam kanał zablokowany 3 tygodnie i bardzo mało dostałam pieniędzy w tym miesiącu z YouTube. Właśnie mi się skończyły, to znaczy w minionym miesiącu, pod koniec kwietnia właśnie mi się skończyły. Nie wiem teraz, za co będę żyła, ale na pewno przeżyję. Poza tym jest pewna mała istotka, której przelewam pieniądze na jej konto i ona też lubi dużo wydawać, także mam problem <laughs> z tym. Moja córeczka Marysia, którą bardzo kocham, kupiła sobie ostatnio plecak do szkoły nowy, dżinsy i co tam jeszcze, już nie pamiętam. Coś w Rossmannie chyba? Jakieś kosmetyki. Aha, i słuchawki jej się zepsuły do telefonu. Kupiła sobie nowe słuchawki za 200 zł. Plecak 200, dżinsy 150. I z większych wydatków to na razie tyle, bo niestety mało pieniędzy dostałam na YouTube i nie mam więcej.